Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus, przechodząc, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia, splunął na ziemię, uczynił błoto ze śliny i nałożył je na oczy niewidomego i rzekł do niego: idź, obmyj się w sadzawce Siloam, co się tłumaczy posłany. On więc odszedł, obmył się i wrócił widząc. A sąsiedzi ci, którzy przedtem widywali go jako żebraka, mówili: czyż to nie jest ten, który siedzi i żebrze? Jedni twierdzili: tak, to jest ten, a inni przeczyli: nie, jest tylko do tamtego podobny. On zaś mówił: to ja jestem. Zaprowadzili więc tego człowieka, niedawno jeszcze niewidomego, do faryzeuszów, a tego dnia, w którym Jezus uczynił błoto i otworzył mu oczy, był szabat. I znów faryzeusze pytali go o to, w jaki sposób przejrzał. Powiedział do nich: położył mi błoto na oczy, obmyłem się i widzę. Niektórzy więc spośród faryzeuszów rzekli: człowiek ten nie jest od Boga, bo nie zachowuje szabatu. Inni powiedzieli: ale w jaki sposób człowiek grzeszny może czynić takie znaki? I powstał wśród nich rozłam. Ponownie więc zwrócili się do niewidomego: a ty, co o nim mówisz, jako że ci otworzył oczy? Odpowiedział: to prorok. Rzekli mu w odpowiedzi: cały urodziłeś się w grzechach, a nas pouczasz. I wyrzucili go precz. Jezus usłyszał, że wyrzucili go precz i spotkawszy go, rzekł do niego: czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? On odpowiedział: a któż to jest, Panie, abym w Niego uwierzył? Rzekł do niego Jezus: jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiedział: wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Oto słowo Pańskie.
Czwarta niedziela Wielkiego Postu. Mieliśmy dzisiaj rozpocząć nasze rekolekcje wielkopostne. Te różne formy rekolekcji możemy śledzić na stronach internetowych, możemy w nich uczestniczyć. Tą drogą Ale trzeba powiedzieć, że Pan Bóg w tym tegorocznym Wielkim Poście wybrał swoistą formę rekolekcji wielkopostnych dostępnych globalnie. To znaczy rekolekcji, które przeżywa cały świat. Te doświadczenia, których jesteśmy świadkami, których uczestniczymy, doświadczenia epidemii, mogą być i są na pewno taką okazją do swoistych rekolekcji, by się zatrzymać, by się zastanowić, by pomyśleć nad sensem życia, by sobie przypomnieć tak bardzo namacalnie, że życie człowieka tu na ziemi jest jakimś etapem, jest swego rodzaju wstępem do następnego etapu, jakim jest życie wieczne. To dawne, przypominane w dawnych wiekach motto memento mori jest dla nas tak dzisiaj szczególnie obecne. Pamiętaj, człowieku, o śmierci, pamiętaj, że umrzesz. Ale to, że umrzesz, nie znaczy, że to będzie koniec. Ale to będzie wejście do następnego, nowego etapu twojego istnienia, które będzie już istnieniem wiecznym. Czy jesteś na to gotowy? Czy jesteś do tego przygotowany? To są pytania, które te swoiste rekolekcje, które przeżywa cały świat w tym tegorocznym Wielkim Poście, to są pytania, które warto i trzeba sobie postawić. Czy jestem na to gotowy, gotowa? Jakie jest moje życie? Jaka jest jakość tego życia? Czy to sprawia, że mogę czuć się gotowym? No do końca człowiek nigdy zapewne gotowy się nie czuje, ale czy robię wszystko, by żyć właśnie tak, jak uczy Chrystus? Choćby w różnych przypowieściach w Ewangelii o 10 pannach, o właśnie różnych tego typu obrazach, w których Pan Jezus mówi nam o gotowości. Czuwajcie i bądźcie gotowi.
To jest jedna myśl, jeden wniosek, który płynie z przeżywania tych swoistych rekolekcji. Drugi jest taki, że trzeba się kiedyś w końcu zatrzymać. Może w takiej formie Pan Bóg do nas przemawia, abyśmy się mogli zatrzymać w tym naszym pędzie życia. Dzisiaj bardzo wielu ludzi tłumaczy się brakiem czasu na wszystko. Nie mam czasu, jestem zabiegany, jestem zajęty. A zwłaszcza tego czasu wielu ludziom brakuje na rzeczy ważne, istotne, na refleksję o swoim życiu, życiu innych, jakie to życie jest, czy idę dobrą drogą, czy wszystko w moim życiu zgadza się z wolą Bożą, czy się może Panu Bogu podobać. Nie ma czasu. Nie ma czasu na relacje z Bogiem, nie ma czasu na relacje z człowiekiem, bo człowiek współczesny jest tak bardzo zajęty, zabiegany. Chce mieć kontrolę nad wszystkim, chce nad wszystkim panować, chce być pewny wszystkiego. A tu proszę, przychodzi takie doświadczenie, którego nie ogarniamy, ogólnoświatowe doświadczenie, które pokazuje nam: człowieku, nie wszystko od ciebie zależy. Nie nad wszystkim masz kontrolę i nie nad wszystkim możesz i nie nad wszystkim będziesz panował. Co zatem zrobić? No przede wszystkim zdać się na Pana Boga, naprawdę zdać się na Pana Boga. To jest test naszej wiary i naszego zawierzenia, zaufania Panu Bogu. I trzeba ten test zdawać i pomagać innym. Jesteśmy posłani przez Chrystusa także do innych, zwłaszcza do tych, którzy tak bardzo właśnie zajęci, zabiegani doczesnością, mają strach w oczach. Słyszeliśmy w psalmie bardzo piękne słowa. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. No właśnie. Czy taka jest moja wiara i taka jest moja ufność? Czy mogę w każdej chwili, także w tym trudnym czasie, ze spokojnym sercem wypowiadać słowa tego psalmu? Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą.
To też chwila do refleksji nad tym, czy wierzę, czy ufam Panu Bogu. Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii pytał niewidomego, którego uzdrowił, czy wierzysz w Syna Człowieczego? On mu odpowiada pytaniem, a któż to jest, abym w Niego uwierzył? I Jezus mu znowu odpowiada, jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. On zaś odpowiada Chrystusowi, wierzę, Panie, i oddał mu pokłon. Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. Jezus jest zawsze obecny, szczególnie poprzez Kościół, który pozostawił tutaj na ziemi. Mimo że ten Kościół, będąc taki ludzki, jest taki słaby, upadający, także i grzeszny, to jednak Jezus jest i można Go zobaczyć. Można Go zobaczyć w każdej Eucharystii, można Go zobaczyć przez sakramentalne znaki. I On mówi, mówi w swoim słowie. I można Go usłyszeć właśnie przez to Boże Słowo, którego słuchamy, które czytamy, aby tak było, abyśmy czytali. Bo Jezus jest i mówi. I to także okazja do refleksji nad tym, jak dzisiaj współczesny człowiek chce widzieć i słyszeć Jezusa, jak jest na Niego otwarty. Niestety wielu jest takich, którzy się odwracają, którzy plują na Jego Kościół. A jest słaby, bo jest ludzki, jest grzeszny, ale jest też i Boży, bo jest obecny w nim Zbawiciel. I mówi do nas. I dziś pyta, czy wierzysz w Syna Człowieczego? Czy wierzysz? Czy wierzysz, że jestem Bogiem, że jestem wszechmogący, że mogę wszystko, a przede wszystkim, że Cię kocham i pragnę Cię zbawić? Czy wierzysz w to, że przez każdą trudność i każde doświadczenie można przejść bezpiecznie do celu? Czy wierzysz w to, że Syn Człowieczy, że Jezus Zbawiciel może Ciebie i może nas przez to wszystko przeprowadzić?
Jeśli wierzysz, to uczyń jak ten dzisiejszy uzdrowiony człowiek z Ewangelii. Wierzę, Panie, i oddaj mu pokłon. Nie wirusowi, nie ludzkim tylko możliwościom i zdolnościom, ale upadnij i oddaj pokłon Jezusowi, mówiąc ze szczerym sercem: wierzę, Panie.